Witam serdecznie wszystkie zodiakalne raki na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zajrzymy razem w to, co może przynieść Wam lato. Pora pełna światła, wakacyjnego oddechu, ale też ważnych emocji i życiowych zwrotów. Lato to czas, w którym jedni potrzebują działania i ruchu, a inni zatrzymania się i zatroszczenia o siebie. Lato to również moment dojrzewania tego, co długo kiełkowało, ważnych relacji, decyzji, no a dla niektórych też waszych marzeń. Dla wielu może to być przestrzeń przełomu, albo takiego cichego, albo takiego spektakularnego. W tym czytaniu spojrzymy na siedem ważnych obszarów. Pierwszy to z jaką energią wejdziecie w to lato, co w Was dojrzewa albo w Waszym życiu, co nabiera kształtu i gotowości tutaj do pokazania się. Co warto uwolnić, co będzie domagać się zakończenia albo odpuszczenia sobie. Co będzie darem tego sezonu, co może przyjść do Was jako, no może trochę niespodziewanie, ale jako takie wsparcie. Co będzie Waszym wewnętrznym kompasem, co pomoże zachować naszym rakom spójność, no, ze sobą. Co może nadejść z otoczenia, no i odegra istotną rolę w Waszym życiu. No i oczywiście, jakie owoce możecie zebrać, jeżeli pozwolicie sobie przeżyć to, to lato w zgodzie z własną prawdą. Zachęcam Was też oczywiście do sprawdzenia Waszego znaku księżycowego, ascendentu. Możecie tam znaleźć więcej wskazówek, a na końcu tradycyjnie, jeżeli macie pytanka osobiste, to zapytamy wyroczni anielskiej, co Wam na nie odpowie. A teraz usiądźcie wygodnie, weźcie łyczek kawki, herbatki, no i zaczynamy. Moje raczki, to lato może być takim momentem dla Was, no, kiedy będziecie w pełni brali tutaj odpowiedzialność za Wasze pragnienia. Bez czekania tutaj na jakieś takie zielone światło od kogoś. Król Buław jest postacią wizjonera, wizjonera, lidera, takiego, który po prostu nie pyta, czy może, on po prostu wie, że musi. W codziennym życiu może oznaczać takie no, silniejsze poczucie waszej sprawczości, decyzyjności, tak? Niektórzy z Was mogą podjąć decyzję o zmianie pracy, być może no, jakaś ważna rozmowa z kimś bliskim, albo podjęcie jakiegoś odważnego projektu.
Być może który no, czekał od jakiegoś czasu w cieniu, tak? To nie jest czas tutaj na wątpliwości, ale też nie czas, żeby tutaj udowadniać nikomu nic. To jest taki wewnętrzny ogień, który zaczyna płonąć w Was nie po to tutaj, żeby Was spalić, ale po to, żeby no, dać Wam takie ciepło, tak? Taką, taką podporę tutaj, przynieść taką pasję. Lato może przynieść sytuacje, które zmuszą niektóre raki do postawienia być może granic, albo wręcz odwrotnie, to Wy odważycie się tutaj przekroczyć jakieś granice, być może własne. Co tutaj dojrzewa? W sercu tego sezonu dojrzewa tutaj zdolność do widzenia spraw takimi, jakimi one naprawdę są. Bez jakichś takich, no, flirtów emocjonalnych, bez ucieczki, um, w jakieś, no nie wiem, strachy, bojaźnie. Paź mieczy zapowiada moment takiego intensywnego poznawania. Ja myślę, że dla wielu raków poznawania siebie, siebie, a może też i innych, tak? To jest też taka karta, która czasami przynosi jakąś bolesną prawdę do nas, jakieś ukryte, ukryte wiadomości, może jakieś osoby wokół Was mają, no może ich intencje nie są zbyt, um, zbyt czyste. Dla wielu raków może to po prostu być ważna rozmowa, niełatwa, ale potrzebna. Być może będzie trzeba wypowiedzieć tutaj coś, co przez jakiś czas po prostu dusiliście w sobie. No albo też usłyszeć coś, co może zmieni wasze spojrzenie, czy to na relację, czy na pracę, czy na jakąś, no, na jakiś inny scenariusz. W tym wszystkim też dojrzewa taka nowa forma zaufania do was samych. Umiejętność słuchania nie tylko sercem, ale właśnie no, umysłem, tak? Karta logicznego tutaj myślenia, uczenie się przez obserwację, moi drodzy, i analizę. I analizę. No, ale czasami pamiętajcie, że nawet błędy, tak, mogą być takim najlepszym nauczycielem. Co należy uwolnić? Rak może zrozumieć w tym sezonie, że trwanie w zawieszeniu wcale Was tutaj nie uchroni przed czymś, no, czy to przed jakimś bólem, no, przy jakąś decyzją, której tutaj niektóre raczki po prostu nie chcą, no, nie chcą podjąć. To jest tylko, jeżeli się nie zdecydujecie, no to po prostu przedłużacie jakąś, no, niekomfortową sytuację. Dwójka mieczy symbolizuje opór, opór przed decyzją.
Być może tutaj, no nie wiem, nie chcecie widzieć pewnych rzeczy albo nie chcecie czuć no, zbyt wiele. Nawet jeżeli wasze serce tutaj wie, w którą stronę powinniście wybrać, iść, no to wasz umysł tutaj się właśnie waha. W codziennym życiu to mogą być takie momenty, kiedy będzie trzeba zakończyć coś, coś, co od dawna przestało działać, czy to relacje, czy no, relacje bez przyszłości, czy pracę bez przyszłości. Taka energia po prostu, która, to jest taka energia, która odbiera wam, odbiera wam, blokuje wasz rozwój, może nie odbiera, ale blokuje. Uwolnienie nie musi oznaczać, kochani, dramatycznego cięcia, tak? Czasem to po prostu taka zgoda na to, no taka wasza wewnętrzna zgoda na to, że coś tutaj jednak nie wróci, no być może nie dostaniecie na wszystko odpowiedzi, no coś tutaj nie, nie pracuje. Ale dzięki temu, jeżeli tutaj się uporacie z tą, z tą decyzją, którą odwlekacie, stworzycie nową przestrzeń, przestrzeń na coś, no coś nowego, na jakąś taką zmianę, która no, będzie, będzie raczej pozytywna. Także nie odwlekajcie tej decyzji, które tutaj no, dużo raczków, dużo raczków ma. No i wy pewnie najlepiej wiecie, co to za decyzja. Jaki jest dar sezonu? No, koło fortuny. Nie wszystko, pamiętajcie, da się zaplanować. I to jest właśnie ten dar tego lata. Koło fortuny tutaj symbolizuje zmiany, które przychodzą do nas niespodziewanie. Ale w tym wypadku ja myślę, że to są zmiany bardzo pozytywne, zmiany, które będą miały taki głęboki mm, sens. Dla raczka może to oznaczać szansę, która pojawi się znikąd. Może tutaj właśnie dostaniecie jakąś propozycję zawodową. To może być przypadkowe spotkanie, no, nowa znajomość, może to być taki impuls do przeprowadzki albo po prostu decyzja, która zmieni, odmieni bieg wydarzeń. Czy to na to lato, czy no, na dalszą część waszego życia. Koło fortuny również jest przypomnieniem, że życie nie jest, kochani, linią prostą, ale cyklem. To, co kiedyś się skończyło, już nie wróci. Jeżeli, jeżeli przyjdzie, to coś podobnego przyjdzie w innej formie. To, co teraz Was boli, tak, tutaj w tej dwójce, za chwilę może być po prostu zrozumiane, podejdziecie po prostu do tego jako takiego punktu zwrotnego. Także jeżeli potra-, po-, pozwolicie sobie, moje raczki, zaufać temu, co tutaj się toczy, zamiast kurczowo trzymać się jakiejś kontroli, no to możecie poczuć nawet, że jakiś chaos, tak, ma, ma sens i ma swój, ma swój rytm.
Co będzie Waszym wewnętrznym kompasem? Co Was tu będzie wspierać? Dla raka to może być no, taka energia, pamiętajcie, żebyście przede wszystkim nie zagubili siebie. To jest takie przypomnienie sobie, co jest naprawdę dla Was ważne, co daje Wam naprawdę poczucie spełnienia. Dziesiątka pucharów nie mówi o sukcesie na pokaz, ale mówi o relacjach, o ciepłym domu, o wspólnym śniadaniu, kochani, o uśmiechu Waszych dzieci, o ramionach, które są zawsze, żeby Was przytulić albo do których po prostu zawsze chcecie wracać. I kompasem tego sezonu jest Wasze serduszko, ale nie to, które szuka jakichś takich intensywnych emocji, tylko to, które ceni sobie tutaj taką codzienną bliskość, które ceni sobie lojalność, no i to bezpieczeństwo, które właśnie, czy ta rodzina właśnie, czy to koło bliskich daje Wam. Być może raki będą musiały troszeczkę tutaj przedefiniować swoje marzenia, może macie jakieś, no nie wiem, przewartościować jakieś, jakieś wasze cele na przyszłość. Być może coś, co miało, co w przeszłości było dla Was, byliście przekonani, że to był właśnie sukces, może na przykład teraz okazać się mniej ważne dla Was. Może, może właśnie ważne, ważne będą te chwile spędzone z rodziną, z przyjaciółmi albo po prostu z samym sobą. Lato pokaże, że szczęście nie zawsze właśnie jest jakieś takie spektakularne, ale czasami po prostu jest takie ciche, tak, ciche, no ale ważne, żeby było prawdziwe. Co idzie do Was z zewnątrz? Ktoś lub coś z zewnątrz może przynieść tutaj naszym rakom jakieś takie lekcje, no, nowe lekcje życiowe, ale też takie lekcje świeżości i energia zachęty tutaj, żeby zacząć, kochani, coś od nowa, żeby się odważyć. Głupiec jako wpływ z otoczenia mo- może wskazywać tutaj na osoby, no, albo przede wszystkim młodsze, albo takie, które zainspirują Was tym, że idą bez lęku, że podążają za swoją intuicję i nie boją się przede wszystkim próbować, próbować czegoś nowego. Dla raczków może to być taką inspiracją, tak, ale też no, i prowokacją, bo bezpieczeństwo dla raków jest wartością taką bardzo dużą, a jednak tutaj z zewnątrz ta energia zaprasza Was do zaryzykowania do czegoś, do spróbowania tutaj nowej ścieżki, do pozwolenia sobie przede wszystkim na jakąś taką spontaniczność, no czasami może nawet no, zrobienia <laughs> czegoś głupiego, ale takiego z sercem.
Może to być no, jakaś nagła, spontaniczna podróż, zdecydujecie się, to może być oczywiście projekt, no albo nowa, całkiem nowa taka znajomość, być może z kimś, no kto może, nie wiem, nie wchodzi w wasze normalne schematy, no, znajomych, ale ten ktoś może właśnie pobudzić taką ekscytację w was. Ekscytację i może też i troszeczkę, troszeczkę lęku. Ta karta to przypomnienie, moi drodzy, że nie trzeba mieć zawsze idealnego planu. Wystarczy po prostu pierwszy krok, no a ścieżka czasami pokazuje się w miarę jak stąpamy, stąpamy po tej drodze. Jakie tutaj jest potencjalne spełnienie, moi drodzy? Jeśli rak przeżyje ten, ten sezon z otwartym serduszkiem, z odwagą przede wszystkim do zmiany, tak? Możecie dojść tutaj do takiego no, miejsca stabilności, o jakiej być może marzyliście od dawna. Dziesiątka monet to nie tylko pieniądze albo sukcesy materialne, choć to też, ale przede wszystkim to takie poczucie, że wszystko zaczyna się układać. Rodzina, no, bezpieczeństwo, wasz dom, to jest energia też waszych korzeni, spokój duchowy, no, energia przede wszystkim też dobrych, no, dobrych wiadomości. Być może jakaś relacja nabierze u was powagi. Mogą pojawić się tutaj jakieś możliwości, na przykład zabezpieczenia waszej przyszłości lub po prostu zrozumienie, że coś już teraz ma więcej no, sensu dla was niż na przykład zdawało wam się wcześniej. To potencjalne spełnienie nie przyjdzie z zewnątrz, ale raczej, moi drodzy, jako taka konsekwencja tego, że zaufacie sobie, zaufacie przede wszystkim swoim decyzjom, no i otworzycie się tutaj na zmiany tego rytmu życia, tak? Na to koło fortuny. No i co z nim przyjdzie. Dobrze, jeżeli macie osobiste pytanka, zapytamy wyroczni anielskiej, co Wam odpowie. Jaka jest odpowiedź na pierwsze pytanie dla naszych raków? Chcę tutaj wyjść. Nie. I odpowiedź na Wasze drugie pytanie. Tak. Macie nie? Macie tak. Moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie z całego serca za obecność, za komentarze, za subskrypcję, za to, że wspieracie mój kanał. Ja oczywiście życzę Wam wspaniałego lata. Zapraszam na czytania miesięczne, które cały czas będą wychodzić oczywiście na bieżąco. A ja ściskam Was gorąco i mam nadzieję do usłyszenia wkrótce. Pa, pa!